Dzisiejszy odcinek Pokémon. Tutaj zaczynamy z grubej rury po pokonaniu Samson, Lela, Lele, Lelela, Dogi, Brody, Mint. Let's go. Lego. Pokémon the best trainer ever. Tak. Mhm. Fabuła. Co to jest? Nie. No, pierwszego ciągniętego. Znaczy, że możemy kontynuować fabułą. Potki, super potki do sześć. Jeszcze wydamy na Great Ball i będziemy fajnie. Będzie. Kurde. Złapaliśmy tu lelele. Takie śmieszne. I spotkaliśmy papułę. Dlaczego? No pewnie <laughs> miał eventowy Pokémon dał mi dany, to, to nie liczy się jako eventowy. A nie, nie robię coś złego. Nie. Słaby. Co robi Water? Confuse. Asysta. No tak będzie jeszcze silniejszy, jeszcze silniejszy. Ale to go zabije. Dobra. Teraz musimy zmienić na Dogo. Dogi. Oddaj. Nie, bo mi confusowo. Nie chcę detailować. Kubany. I zabity. Takedown. Eee, słaby, bo ma Rico. Intimidate, ok, zmienimy na... Nie dogi! Super. Lelela miałabyś. Nie, paraliżuje. Water Pulse. Dragon Rush. Lelela pomóż. Był Contrary. Dawaj metronomę. Bind, nie to. Natural Gift nie działa, być mamy berry. Haste. Volt Switch. Dragon Tail. Force Push. Cross Coil, nie. Wing Attack. Slingshot na to. To nie pomaga. Idź brodzić sobie chwilę.
Ja i tak jest to bezużyte. O nie, oni dalej to robią złego i o, dwóch się połączyło w mega. I muszarna. Proszę uratować Munek, używając Getsitsów. Potem łączyć Getsitsów, jednego Getsitsa. It doesn't look pretty bad, I guess. Nie wiem, tutaj. Będzie chyba trzy nowe encountery? Chyba tak, trzy. Będą walki, będzie wszystko lepsze. Nie zero montażu, na jaki montaż? <laughs> Będzie montaż bez streamingu. I jest środa. Nie, czwartek, dziś jest czwartek. O mój Boże, jeszcze dwa lub jeden dzień. Ja zobaczę. Myślę, żeby zrobić przerwę. Zrobić tak, że wtorki Volt White, w czwartki inna seria i właśnie dziś jest czwartek, ale po tym tygodniu Volt White. To możemy sobie iść. Też ja bym poszedł najpierw zawalczyć, a potem potrenowałbym te bo nowe. Trochę coś zmienimy, bo to są trujące Pokémon. Bije, nawet jeżeli nie, chociaż wątpię to i tak takie będę. Nie podniósł się. No dzisiaj zobaczymy pierwszą ewolucję. Uuu. O nie. Cheren, Stewavia, Intimidate, nie, to mnie nie. Brody. Tak. Nie obchodzą nas Double Team. Leak to też nas nie obchodzi. M K. To jest niebezpieczny moment. O, o. To jest coś silnego. Ancient Power. Boost! Tak! Psybeam. Lelela. A to jest nam życie. Lelela. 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 Yeah!
Może wcześniej trzeba było trenować. Teraz zrobiłem taktykę, żeby przywołać trzęsącą się trawę, a w trzęsącej trawie Squirtle! Fajnie, bajki nie zabije. Spokojnie. Daj wuj, bo mam fajny Squirtle. To jest fajny. Powiedziałem, że jest fajny. Gdy mam za dużo zmniejszoną defensywę. Nie za małe kontrary. Zwiększy mi tą defensywę, a ja ci nie uderzę. W końcu się musi złapać. Zwiększ. Co? Oczywiście. Dziękuję. Nazwiemy go Tank. Tankshell. Tank. Czy ma przy Mystic Water? Jest to Impish Nature z Torrentem. Tak. Mamy wodnego Pokemona, ale to jest pierniczony starter. Jej, mamy startera. Innej generacji, ale dalej startera. Nasza drużyna jest silna. O, o. Czy nie jesteś Togekissem? Jak to ci nie pomoże. Brody. Dobrze, gryź. Tylko do tego służy, żeby gryźć. I żeby zginąć przez samego siebie. Wiedziałem, że jesteś bezużyteczny, ale że aż tak bezużyteczny. Ile tych confusion? Zwiększył sobie wnikliwość kraju. Ale za to Dogi ewoluuje, ten, ten lepszy normalny Pokémon. Ma Fluffy i ma Scrappy. Scrappy jest dobry. Pozwala normalnym i walczącym ataku. Już tego nie wiedziałem, że walczące ataki też działają przez Scrappy. Tak. Walczące ataki To jeszcze mam skakać. Genialnie. A, a teraz e, udajmy, że tego nie, w ogóle nie było. Dobra. I potrenujmy tą, tą lepszą stronę mocy. On ma sturdy! Na cholerę mu jest sturdy! Hmm, Okej, żegnaj, niech Tornado o wiele lepszy. To jest niech Tankshell ewoluuje, ewoluuje i potem. Ma chyba inny się well. Ekscytujące. Trafił czy nie? Karał. Tym atakiem zabijamy jestem szybciej. Okej, to było highly niebezpieczne. Nie byś w komentarzu treningowego, ale... No. Na szybko jeden Pokémon trenować, żeby dostał tą ewolucję. Nie, jadę po trawie i nie spotykam. Wiem! Kurde, dlaczego to... No, no klikam. Nie trafiłem, dostałem to dziewięćdziesiąt procent celności. Tankshell, kiedy ty w końcu ewoluujesz? No wiem, że na szesnastym, ale ile expa będę musiał zbierać, żeby cię ewoluować? Wszystko dlatego, że no, oduczyłeś się takla. Tego takla jest użyteczny na początek, żeby radzić sobie. Wodny Pokémon radził sobie z wodnymi Pokémonami. Bo nie roślinny. Bo tego jest Ice Beam, Icy Wind. Coś jeszcze.
Boję się kryta. Dopiero co złapaliśmy tak się. Pozwolę, żeby było jeszcze więcej śmierci. Mister Shinx, ty jesteś elektryczny. Jakby na ciebie podatny Tank Shadow. Jakby za dużo też nie robił. Jakby zwiększył swoją defensywę. Jakby mnie sparaliżował. Jakbym... Jakby go zabiłem. Ale się nie cieszę w jaki sposób. Jakie okoliczności lepiej. Jakie okoliczności do tego. Wystarczy tego bawienia się. Dobra. Mint. Lecisz. Dzięki za zboostowanie defensywy i Leaf Tornado, Rage, Leaf Tornado. Bite. Jej, w końcu coś, co będę mógł bić wodne Pokemony. Czymś to nie jest rezystowane i zadaje kompletnie umodifying. Defiant Plague, o nie. Czyżby podwójna ewolucja starterów? Yeah, Wartortle, Aqua Jet. Lepiej od Babla. Co? Min też? Servine Twister. Ech. Jesteś bardziej użyteczny, nie. Ty też. Tu, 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 tu. Mudkip. Mold Breaker. Mold Breaker? Dlatego mi zmniejszył atak. Bo mam Mold Breaker. Nie trafiłem. Serio. Cloud Nine. Nasty. Dobra, teraz ten le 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 la. Le le la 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 la. Muszę kupić Repela. Bo chcę zdobyć Drillbura, który będzie aż tak pożyteczny. Albo jakiegoś dobrego Pokemona szczęśliwego coś. Dlaczego idę do boksu? Boxy nic nie kupi. Co jest nie tak? Niech będzie dziesięć. Wiem, że w tym odcinku będzie dużo encounterów. Ach, aha, w tej części trawy właśnie były te wodne startery i Audino, więc fajnie, że zdobyłem wodnego startera. Tylko żałuję też trochę za Audino, bo wodnego Pokemona mogę złowić tam potem zaraz. A później jakbym chciał znowu zrobić trzecią sprawę, będę...
Zadrapałem gardło. <clears throat> Będzie gorzej, bo tam będą lepsze Pokemony niż teraz i... I tak mam. Ten Pokemon przynajmniej będzie, będzie. Ten, bo już tutaj można spotkać Pokemony. Ale chyba nie trzęsące się. Nawet jeżeli trzęsące, może być tak, że nie zauważymy, bo... Bla, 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 water is. Hulk. Poison. Wszędzie poison. Poison, poison. Jest źle, jest krytycznie. Jest krytycznie, co ty posiadasz? Jest krytycznie. Psy, tak więc tak. Jest krytycznie. Jest krytycznie. Jest bardzo krytyczny, krytycznie. A teraz jest podwójna walka obok Cherena. Voltorb i Zubat. O, jest źle. Zubat pokona. Dlaczego skupia się? Twister, bo atakuje dwóch. I ma szansę na flinch. Ja zajmuję się tym, co jest też niebezpieczne. Ty nie mógł załatwić Twister. Double team. Tank shell, tank shell, tank shell, tank shell, tank shell. Przestań double teamować. Przestań. To pomaga. Okej, zagrożenie zażegnane. A, i tak ci double team nic nie pomoże. Jesteście beznadziejni, wiecie o tym? Tak, tak, wiem, że jestem beznadziejny. Straciłem Brodiego, wow, straciłem takiego Pokemona, że naprawdę wow. Dziękujemy za pomoc, dostań wędkę. Normalnie dostajemy tu heal bole. Nikt ich nie lubi. Nie, nie mówię o tych postaci, mówię o heal ballach. O, a pytanie dnia może być właśnie związane z Pokebolami. Jaki jest twój ulubiony rodzaj Pokebola? Moim jest Quick Ball. I spotkałem Wubata, bo zapomniałem... Tu są Pokemony na levelu szesnastym. To oznacza, że Repel nie zadziała. Musiałbym mieć wyższy. Aaaa. Bolt, Unaware.
I guess you are not too bad. Wezmę coś na wysokim levelu metal. Jeszcze Ripple. Co mogłem dostać, gdybym miał wyższy? Dostałbym Gibla! Szkoda. Po prostu szkoda i tyle. Teraz bym postarał się tutaj zdobyć trzęsącą się wodę. Z niej też można dostać. Dobrze. Starling. E, Okej. A to nie jest ten zboostowany Rapid Spin. Dlaczego mi się J klika? Misji. Tak, to chciałem. Nie chciałem Misty, bo to postać w grze. Misji oczywiście. Przez dwa S. Regenerator Joy. Abilitka tak, na to nie. Chociaż nie jest aż tak zła. Minus atak jest ból, ale przynajmniej plus szybkość. Na tym zakończę ten odcinek.